Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka.
Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak małego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyćniać bez powodu.
Takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa.
Miała domek na przedmieściu,
Po ojczynie czy po teściu?
Dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg.
Wszystko miała,
A się gości zalewała żółć zazdrości.
Jednym słowem, miała życie ułożone znakomicie. Patrzcie, patrzcie!
Pchła szachrajka.
Idzie sobie pchła szachrajka, kolorowa jak mozaika.
Idzie pewna ani muszu w żakiecie z lila pluszu,
Z żółtym piórkiem w kapeluszu, w modrych butach atłasowych, w rękawiczkach purpurowych.
Mam ochotę w pełki zagrać w klubie, bo tę grę naprawdę lubię. W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób. Dajcie drogę, dajcie drogę. Jestem mała, przejść nie mogę. Postawiłabym trzy grosze na zielone.
Bardzo proszę.
Pchła szachrajka była mała, między pchełki się wmieszała.
Co to znaczy, co to znaczy?
W którą może stronę wygrywają to zielone, no co to znaczy, co to znaczy?
Nim się gracze połapali, pchła z wygraną wyszła z sali. Znowu wygrały zielone.
To pchła szachrajka oszukała nas. Kelner!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Pchłę ciastkami zwykle gardzą, ja zaś lubię bardzo.
Wybór mamy tu ogromny, żaden przysmak nie jest skromny.
Tortelaki, papatacze, tysie bezy i sękacze.
Rurki z kremem, tort z wiśniami
I babeczki z Nami.
Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze trzydzieści, stolik więcej nie pomieści.
Jedną rurkę z kremem zjadła.
Za tę jedną rurkę płacę.
Jak rozumieć to należy? O trzydzieści rek prosić, a po jednej mieć już dosyć.
Co to czemu? W rurkach wcale nie ma kremu. Wszystkie puste, co za kwestia. Zjadła cały krem ta bestia. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, to mnie wtedy popamięta.
Raz któregoś dnia przy święcie urządzała pchła przyjęcie.
Gości przyszło co niemiara, chrabąszcz, komar, mucha stara. Przydreptały dwa pająki, trzy szerszenie biedronki, jedna osa, cztery pszczoły, motyl, trzmiel i bąk wesoły, mole mrówki oraz ważki i zaczęły się igraszki.
Jestem gościom bardzo rada i z największą przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom. Dajmy na to arię z Toski, lecz po włosku, bo znam włoski.
Ta pchła śpiewa niemal bosko.
Co za głos!
Niech zaśpiewa jeszcze prościej.
Szybko, prędko zatkajcie uszy, ona przecież nas ogłuszy. Rzecz wydała się po prostu, nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka samograjka, a karel w niej ukryty, jak na złość pomylił płyty.
Szuka pchła szachrajka nie oszuka.
Co za pchła!
Oszukała nas.
Pchle samotność nie służyła.
Lecz że była bardzo miła, miała parę koleżanek.
Eleganckich warszawianek, młodych, ślicznych jak poranek.
Wszystkie pełne elegancji, w sukieneczkach prosto z Francji.
Uczesane w modne loczki i pończoszkach jak obłoczki.
Pchła to dziwna jest osoba, coś takiej pchle podoba.
Czy ta wieczna skromna minka?
Czy błękitna pelerynka, purpurowe rękawiczki, czy te nóżki jak patyczki?
Albo może uśmiech słodki.
Albo psoty, albo plotki.
Tak mówiły koleżanki, eleganckie warszawianki.
Niegodziwe zazdrośnice, niech no tylko je przechwycę, a już będą trzy kwartały pchłę szachrajkę pamiętały. Rozmyślałam cały ranek, więc do wszystkich koleżanek roześlę parę kartek, pisząc krótko, proszę w czwartek do mnie, droga koleżanko, przyjść na kawkę ze śmietanką. Jadą przez ulicę koleżanki zazdrośnicy. Jadą, jadą koleżanki elegantki z morskiej pianki. Witam, cieszę się ogromnie.
Mua, mua, mua. Gdzie jest lustro?
W przedpokoju.
Co to znaczy? Oczy krowie, krowie rogi mam na głowie, krowią postać, apopleksji można dostać.
Ja tak samo daję słowo!
Czy widzicie, to są rzeczy niesłychane. Elegancko zmienić krowę, to jest twój gałgaństwo nowe.
Niech się ona nas nie porywa.
Pchła szachrajka niegodziwa.
Nawet nie chcemy Dobra,
Dobra, zapraszam.
Żadna dobrze nie wiedziała, jak przemiana ta powstała. A wyjęłam lustro z, z ramy i wstawiłam arkusz Miki do innej krowy z Ameryki. Postawiłam z drugiej strony, każdy był więc przeświadczony, patrząc w mikę należycie, że to jego jest odbicie.
Pchła do sklepu wchodzi godnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy dostanę na sukienki jakiś jedwab bardzo cienki?
Wybór na tu bogaty, oto modne jedwab kwiaty. Żółte, białe, moherowe, modra lilia, purpurowe, rozetowe, Srebrne, złote i czerwone.
Wielka szkoda, nie dogadza mi ta moda. Może z czasem do jesieni wśród deseni coś się zmieni. Do widzenia.
Do widzenia. Znikły wszystkie kwiatki, a pozostał jedwab gładki. Ta szakrajka to okłamała, wszystkie kwiatki mi zabrała.
Przeczytałam z ogłoszenia, że niejaka panna Kika na ulicy Kopernika pragnie uczyć się języka angielskiego. Cóż angielski, rzecz niewielka, a wyglądam jak Angielka. Jest mi nudno, mam ochotę pannie Kitce zrobić psotę. Panna Kika właśnie do niej z ogłoszenia, chęć mam wielką zostać jej nauczycielką. Dzień dobry.
Dzień dobry. Cieszę się ogromnie, że dziś pani przyszła do mnie. W Ameryce mam krewnego i dlatego angielskiego chcę się uczyć na wypadek, gdy dostanę po nim spadek. Mam tu zeszyt i ołówek do pisania obcych słówek.
Proszę bardzo. Trilli wojsko.
Trilli wojsko.
Pirli woda.
Pirli woda.
Tirli pirli wojewoda.
Tyrli pyrli wojewoda.
Fiki pole.
Fiki pole.
Miki taczka.
Miki taczka.
Fiki miki polewaczka.
Fiki miki polewaczka.
Limpa noga.
Limpa noga.
Pimpa droga.
Pimpa drąga. Droga.
Pimpa limpa hulajnoga.
Pimpa limpa hulajnoga.
Chyba kurs dla pani skrócą. Pani pilno się surowa, a ten akcent, ta wymowa, niech się król angielski chowa. Jestem dumna z panny Kiki. Pimpa limpa, fiki miki.
Ach, dziękuję pani bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Nowi ludzie ciągną z miasta z tobołkami, z walizkami, z dziećmi, z psami, z kanarkami. A tu nowa fala W poczekalni i przy kasie i w kolei się ustawia. Wszyscy jadą do Wrocławia.
Nawet pła choć taka mała, tak niewiele miejsca miała, że na jednej nóżce stała.
Gdy już czas był na kolację, pociąg wtoczył się na stację.
Z walizkami, z tobołkami, z dziećmi, z psami, z kanarkami do wagonu się tłoczyli, krzycząc, sapiąc i po chwili pewny był już każdy przedział.
Tłum się rzucił jak szalony, biegli ludzie przez perony.
Pła szachrajka była mała, między ludzi się wmieszała, przepychała się wytrwale, aż znalazła się w przedziale.
Jedzie pociąg, jedzie, jedzie, ludzie tłoczą się jak śledzie. Z parowozów para puka, a dookoła ciemność głucha. Choć jest zimno i gorąco, śpią podróżni na stojąco. Chrapią, sapią jak na jęk, tylko mnie ta jazda zmęczy. Tylko ja nie jestem troszkę mądry, bo bez Jaśka spać nie mogę. Co to? Kalisz? A Kalisz? Ma się gnieść wśród tylu osób? Wiem, co zrobię. Mam już sposób. Wrocław! Wrocław! Proszę państwa, kto wysiada, niech wysiada i nie gada. Mamy postój bardzo krótki, trzy minutki. Ludzie ze snu pobudzeni wyskakują jak szale, szaleni, skaczą drzwiami i oknami, z dziećmi, z psami, z kanarkami.
A po chwili pociąg ruszył, pła się cieszy z całej duszy. Co za pła oszukała nas!
Długi czas się udawało, pchle z jej psot wychodzić cało. Aż tu przyszła klapa wreszcie. Przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. Przypłynęły do więzienia doniesienia, zażalenia, pozwy, skargi, dokumenty. Samych pozwów tutaj mamy trzy lub cztery kilogramy. Ładną wziąłem sobie pracę, przez nią całe zdrowie stracę. Osiwieję, wyłysieję, niech się lepiej co chce dzieje. Żal mi pani.
Trudna rada. Niechaj pani da mi słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna. O, pan sędzia się przekona, bo przysięgłam właśnie sobie, że nic złego już nie zrobię i że odtąd będę prowadziła życie bardzo przyzwoicie.
Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa, aż ją każdy chwalił wszędzie. Z takiej pchły pociecha będzie. Ślub jej odbył się w adwencie i zapewnić mogę święcie, że na jej weselu byłam i szklankami kole piłam. Miała dzieci pięć tysięcy.
Albo może jeszcze więcej.
Mało dzisiaj takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki, ale... Ale to już koniec bajki! Nazywają mnie Pchełeczka, umiem skakać jak piłeczka. Bardzo, bardzo jestem skoczna, a jak zacznę, to nie spocznę.